Cześć wszystkim, miło mi Was powitać bardzo serdecznie na moim kanale Enni Kombinuje z papierami. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać dwa czekoladowniki, które zrobiłam na prośbę mojej przyjaciółki z okazji zakończenia kolejnego roku w przedszkolu, ponieważ no, jej synek skończył kolejny rok. No i wiadomo, że w ten sposób moja przyjaciółka chciałaby podziękować od siebie za trud włożony w wychowanie i przekazanie wiedzy takiej przedszkolnej. No w sumie nie robiłam nigdy, a nie, robiłam, patrzcie, bym już zapomniała, bo myślałam, że robiłam szkolne czekoladowniki, ale przedszkolne przecież też robiłam na zakończenie już całego przedszkola dla dzieci, a właściwie chyba dla synka. Tak, bo jak córka kończyła przedszkole, to coś tam innego dawałam. Widzicie, już tyle czasu minęło, że już musiałam sobie przypomnieć, tak, robiłam, bo tam nawet wtedy używałam też tej kolekcji, którejś z tych, do jednego czekoladownika i używałam też innej kolekcji takiego wykrojnika do składania, którego miałam chłopca z takim ołówkiem. No teraz mi się przypomniało, <laughs> dawno temu to robiłam i pamiętam, że właśnie paniom się strasznie podobało, bo nawet do mnie pisały potem na Facebooku w wiadomości prywatnej za takie, no, że chciały podziękować i właśnie się pytały, czy to sama robiłam, bo one troszkę wiedziały, że ja się już rękodziełem tam zajmuję. Więc no teraz mi się przypomniało, że to wtedy było dla mnie takie bardzo, bardzo miłe. I mam nadzieję, że to, co teraz zrobiłam dla mojej przyjaciółki, również się spodoba paniom tutaj od jej synka. No, fajnie by było. <laughs> No jeden czekoladownik już pokazywałam przyjaciółce i został jak najbardziej zaakceptowany. Właśnie napisała, że fajnie, bo widać, że to jest na zakończenie właśnie typowo przedszkola, a nie roku szkolnego, bo są właśnie takie typowo przedszkolne elementy. Natomiast drugi, no jeszcze nie wiem, czy się spodoba, bo dopiero co go skończyłam, siadam do nagrywania, a że już jest późno, to moja przyjaciółka już zapewne śpi. Tym bardziej, że ma do mnie jutro rano przyjechać, więc musiała się zapewne wcześniej położyć. Więc dopiero jutro go zobaczy już na żywo i powie, czy jej się podoba, czy nie, ale myślę, że też zostanie <laughs> zaakceptowany, chociaż jest w całkiem innej kolekcji, ale też jest w takim klimacie bardzo przedszkolnym. Widać też, że to jest przedszkole, nie szkoła.
Więc no mam nadzieję, że się spodoba. No więc teraz po kolei Wam pokażę najpierw produkty do jednego czekoladownika i od razu Wam go zaprezentuję, a później drugie produkty, które użyłam do zrobienia drugiego czekoladownika. I wtedy Wam pokażę ten drugi. Także zapraszam Was na taki filmik. Powiem Wam, że tak sobie patrzę teraz i no chyba muszę zmienić tło na takie bardziej wakacyjne, bo już te dechy i tulipany, no to trochę nawet mało się tutaj kojarzą z tym, co Wam tutaj pokazuję. Przydałoby się tutaj coś jaśniejszego i już bardziej wakacyjnego, ale no szczerze powiedziawszy już teraz jest bardzo późno, nie będę zmieniać tła, bo no muszę tam rozwinąć go, znaleźć i wiecie jak jest. A no już jest grubo po północy, jeszcze muszę się wykąpać, więc no już dzisiaj nagram na tym, mimo żeby ładniej to wyglądało na tym takim, co mam z dechami niebieskimi, bo to tak bardziej morsko mi się kojarzy i wakacyjnie już. Ale właśnie tak patrzę i mi się przypomniało, że już by trzeba było powoli zmienić to tło. Także mam nadzieję, że przy nagrywaniu następnych filmików będę o tym pamiętać. No, ale przechodząc już do tego czekoladownika, pokażę Wam najpierw produkty, z których korzystałam do zrobienia tego pierwszego właśnie. I pomyślałam sobie, że wreszcie najwyższy czas użyć kolekcji Joyful Kids, bo to jest bardzo stara kolekcja już od Scrapandme. Ja ją troszeczkę kiedyś oszczędzałam, bo plan był, żeby zrobić właśnie moim dzieciakom takie bliźniacze, podobne właśnie albumy na zdjęcia z przedszkola. Właśnie dla córki chciałam używać bardziej tych takich różowo-fioletowych stron, a dla synka tych takich niebiesko-zielonych. I to miało być takie mniejsze folio, ale jednak żeby troszeczkę tam pomieściły. No więc oszczędzałam, bo wiecie, bałam się, że mi braknie, ale w sumie jeszcze niedawno dostałam gdzieś tam, nie wiem, czy już w jakiejś wygranej, czy w wymiance, czy gdzieś tam jedną dodatkową kolekcję, <laughs> więc stwierdziłam, że dobra, już trzeba ją pociachać, bo ona jest idealna właśnie na takie przedszkolne prace. A za dużo takich kolekcji nie mam, bo jednak więcej mam takich typowo szkolnych, no nie? A takich, gdzie widać, że te elementy są takie przedszkolne, to już no tego mam zdecydowanie mniej. Kiedyś robiłam jedynie kartkę z tej kolekcji, taką kartkę wysuwaną, która wyglądała po wysunięciu jak tort. Pamiętam, że na cudnej paczce był taki tutorial i kiedyś robiłam dla właśnie mojej bratanicy taką karteczkę, która też się bardzo spodobała. Ale no, stwierdziłam, że mogę ją troszeczkę znowu pociąć, no nie, bo mi się ona bardzo podoba. Właśnie to chyba nie były takie właśnie jeszcze AI i te postacie może nie są idealne, ale są właśnie ładne i te kolekcje starsze o wiele bardziej do mnie teraz trafiają niż te wszystkie AI, nie?
Takie właśnie typowo rysowane, właśnie jak widać, że to jest taka dziecięca właśnie, jakby troszkę dziecko może też malowało, jakieś takie bardziej utalentowane oczywiście. Więc no podoba mi się strasznie ta kolekcja. Więc z niej korzystałam i do tego trzeba było znaleźć napisy i w sumie miałam, po co ja to mam? Miałam użyć tych, ale w końcu ich nie użyłam, więc to może sobie wezmę w ogóle na bok, bo nie wiem, czemu to tu mam, bo w końcu się zdecydowałam na te napisy. Na te napisy Old School z UHK Gallery. Do obu czekoladowników z nich korzystałam. I prócz kolekcji napisów w sumie używałam tylko jeszcze wstążeczki do zawiązania czekoladownika i miałam taką fajną właśnie sowami. Sowy zawsze się kojarzą z takim symbolem mądrości, wiecie, właśnie ze szkołą, przedszkolem, z przekazywaniem wiedzy, a jeszcze do tego moja przyjaciółka kocha sowy, uwielbia, więc wiedziałam, że no pewnie jej się spodoba i też mi się kolorystycznie to bardzo pasowało, bo właśnie też on jest na białej bazie, takiej jasnej i jest bardzo niebieski, więc no idealnie dopasowałam tą wstążkę. Także to jest wszystko w sumie, z czego korzystałam. I oczywiście miałam gotową bazę, ale nie pytajcie mnie, skąd ona jest, bo nie mam pojęcia. To jest ta baza czekoladownika z takim wyciętym półokręgiem, bo są też takie proste i takie, no ten półokrąg niby fajnie wygląda, ale ciężej się potem docina ten papier w środku, więc zawsze gdzieś tam trzeba się bardziej z tym pomęczyć. Także ja chyba wolę proste, ale no miałam takie, więc no skorzystałam z tego, co posiadam, bo już jakbym miała sama robić bazę, to tym bardziej by to trwało. No i już Wam pokazuję efekty tego mojego pocięcia tej kolekcji. I wygląda, słuchajcie, tak. No chciałam bardzo zrobić po prostu taką scenkę przedszkolną, jakby troszeczkę bardziej z podwórka może, ale no jednak dodałam też jakieś takie zabaweczki, żeby było jeszcze bardziej kolorowo, dziecięco i tak do tych latawców mi się wpasowało, bo tutaj właśnie w tej kolekcji były też takie tła właśnie z niebem, z latawcem, więc to tak stwierdziłam, że nie daję tu żadnej serwetki już, tylko po prostu ponaklejam na różnych dystansach elementy i zrobię taką scenkę jak z przedszkola, z podwórka, jak dzieciaki wychodzą się bawić. Właśnie, no najczęściej są tam takie huśtaweczki. Wiadomo, tam chłopaki też grają już w piłkę. No i właśnie są jakieś tam klocki, nie klocki. I chłopczyk właśnie w blond włoskach, bo synek mojej przyjaciółki ma jasne włosy, niebieskie oczy, więc no tak najbardziej mi tam się wpasował. Tutaj też dokleiłam dodatkowe chmurki, bo też są na papierze, te tutaj, ale też są doklejone. I tutaj też ten jeden latawiec jest doklejony, potem jest ta huśtawka, troszkę się pobawiłam z wycinaniem jej. No i piłka właśnie jest wyżej, wyżej jest ten chłopczyk i wyżej jest ten pociąg i z klocków i ten jeden klocek. I oczywiście napis też jest na dystansie, bo niektóre są na płasko, tak jak właśnie ta huśtawka, te klocki, te chmurki, latawiec.
No bo to by było ciężko na dystansach, nie? Takie cienkie popodbijać. No i oczywiście ten panel też jest na delikatnym dystansie, ten drugi, więc całość jest oklejona tym takim papierem w paski. Staram się, żeby była kontynuacja wzoru wszędzie w miarę się to udało. No tutaj z jednej strony zawsze jest problem, ale tak to w miarę fajnie to wygląda. I już Wam pokazuję środek. I środek też jest taki mocno przedszkolny, jeszcze bez czekolady, bo wiadomo, już moja przyjaciółka sobie tutaj dołoży czekoladkę. Oczywiście tutaj jeszcze dojdą podziękowania, ale to jutro sobie razem przygotujemy, jak przyjedzie i wydrukuję i dokleję, żeby sobie tam, no sama od siebie trochę tam napisała, bo wiadomo, drukarkę mam, więc to już zrobimy, jak wpadnie. I na dole też wykorzystałam taki papier, gdzie też były takie same klocki, żeby to pasowało do tego, jakby rozsypane, nie? Więc no myślę, że fajnie to wygląda. Też są te cyferki tu gdzieś. Wiadomo, że się w przedszkolu uczy pierwszych cyferek pisać, więc no tak mi się fajnie wpasowało to. No i mnie się podoba, jak to wyszło. Naprawdę fajnie się bawiłam, bo dawno w sumie nie robiłam też czekoladownika. I też dawno nie robiłam nic takiego szkolnego, bo na Dzień Nauczyciela ostatnio chyba robiłam jakieś takie kartki bardzo, bardzo na szybko. Na ostatnią chwilę jakoś tam wiem, że nie miałam za dużo czasu. Ja się zawsze staram tak ładnie, wiecie, to <laughs> zawiązać, żeby jak są dwustronne, żeby jednak widać było, to tutaj jeszcze to potem popoprawiam do zdjęcia i w ogóle. Ale no zawsze chcę, żeby to tak było ładnie. No właśnie, tu mi się coś ładnie nie ułożyło. No ale mniej więcej. Właśnie przy takich dwustronnych trzeba się troszeczkę pomęczyć, żeby to ładnie wyglądało, no nie? O. Więc to jest pierwszy czekoladownik, jakiego wykonałam. I teraz pokażę Wam już no, ten drugi. Jeżeli chodzi o ten właśnie kolejny czekoladownik, no to tak samo korzystałam z tych napisów od UHK Gallery. Do tego wszystkiego korzystałam sobie z maski, takiej właśnie z Ali, czy tam skądś, gdzie były takie różne kleksy. Ja bardzo lubię to wykorzystywać do szkolnych projektów, właśnie jak to dzieci, szczególnie w przedszkolu, tak jeszcze, wiecie, gdzieś tam im się ciapnie. I właśnie ja sobie to odbijałam tymi tuszami pod kolor kolekcji.
<clears throat> I jeszcze korzystałam też z tych wykrojników dwóch. To są też jakieś z Ali, po prostu takie zwykłe z przyszyciami. Gdzieś tam ponaklejałam sobie te czerwone kropeczki na koniec, to też kupowałam na Ali zresztą. Wstążkę, tym razem wybrałam sobie taką z zygzakami, bo baza też jest oklejona właśnie głównie tym papierem z takimi też zygzaczkami, więc mi to fajnie się wpasowało. I to jest wstążka z takich zestawów w pudełkach, takich cienkich, czarnych, było mnóstwo kiedyś takich różnych zestawów właśnie w sklepie Action. No i właśnie tutaj głównie korzystałam z tej kolekcji, czyli Childhood Crayons, bo tylko jeden arkusz przydał mi się z tej kolekcji. Okleiłam nim tam w środku czekoladownik tym właśnie arkuszem z literkami, bo wiadomo, że właśnie w przedszkolu uczymy się pisać tych pierwszych literek, ślaczków i różnych takich, więc to sobie użyłam, a tak to korzystałam właśnie z tej kolekcji. Całość została oklejona tymi zygzaczkami, w środku też tym takim z rysunkami różnymi. No i też na tło mi się przydało no, takie tło żółte i jeszcze zielone na serwetce właśnie z tym mniejszym wykrojnikiem wycięłam to. I jeszcze korzystałam też z tych elementów, które są dedykowane znowuż do kolekcji Szkolne Przygody. To była kolekcja bardzo podobna właśnie do tej, która właśnie była taką kontynuacją, nie? Tylko już bardziej mam wrażenie, że pod szkołę, bo właśnie te kredki dzieciństwa miałam wrażenie, że były takie bardziej właśnie przedszkolne, a ten School Adventures to bardziej już dla starszych dzieci, no nie, powstała. Tak mi się to kojarzy, że to po to było zrobione, bo faktycznie te elementy już są w większości szkolne, ale też kilka jakichś zabawek i innych elementów się tam znajdzie, więc sobie jakoś tam poradziłam. Bo wybrałam sobie, słuchajcie, taki przedszkolny plecak, właśnie taki mniejszy, jakiś tam stateczek, piłkę, kredki i właśnie dzieciaczka, który gdzieś tam przegląda jakąś książkę. Wiadomo, że w przedszkolu też się troszkę uczymy już, więc no tak mi się też to wpasowało. No i prezentuje się ten czekoladownik tak. I powiem Wam szczerze, że nie wiem, który mi się bardziej podoba, czy ten, czy ten. Dajcie też koniecznie w komentarzach znać, który jest Waszym faworytem, czy ten bardziej niebieski, czy ten kolorowy zrobiony z craftoclockowych papierów. Bo taka fajna też scenka tutaj jest właśnie z elementami przedszkolnymi. Te kleksy fajnie tutaj wyglądają, te kropeczki dodatkowo. No i ta wstążka, tak jak właśnie wspominałam, bardzo fajnie się wpasowuje do tych zygzaków tutaj.
Może jest troszkę bardziej czerwona, ale z drugiej strony znowuż te elementy też są mocniej czerwone niż na przykład tutaj ten z tła. No i też napis właśnie z UHK kochanej pani. W tym drugim był napis dla naszej pani, bo nie miałam dwóch takich, nie? Więc tak sobie poradziłam. I też na białej bazie, tej samej bazie, bo miałam dwie takie same. No i w sumie tyle z zewnątrz. Też pooklejone z wszystkich stron, a w środku, już Wam pokazuję, jest też tak mocno przedszkolnie, bo są te takie rysuneczki, one mi się troszeczkę kojarzą z malowaniem też kredą, nie? Na chodnikach. No i tutaj te litereczki, więc no myślę, że też słodko, tak fajnie przedszkolnie, dziecięco wyszło, więc mam nadzieję, że się i ten spodoba mojej przyjaciółce, bo tak jak mówię, tego jeszcze nie widziała, w sensie, no ja jej wysłałam zdjęcie, ale nie odpisała, więc prawdopodobnie już śpi, więc albo mi odpisze rano, albo dopiero no, po przyjeździe, powie, czy jej się <laughs> podoba, czy nie, bo u mnie ma być już o 11, ale że ona jedzie do mnie do Częstochowy z Katowic, no to wiadomo, że gdzieś musi wcześniej wyjechać, zwłaszcza że ona do mnie przyjeżdża, słuchajcie, w Boże Ciało, więc wiadomo, że te pociągi będą rzadziej kursować święta i będzie musiała wyjechać trochę wcześniej, więc no. Także ja też muszę wcześniej wstać, bo tak dosyć wcześnie przyjeżdża, a jeszcze muszę coś tam zrobić, jakąś sałatkę, nie sałatkę, także tak to wygląda. Sobie fajnie spędzimy właśnie też przy okazji dzień. No i pewnie sobie gdzieś pójdziemy na spacer. Poobcinać się mamy nawzajem, bo my obie dwie po szkole fryzjerskiej, więc akurat się obetniemy nawzajem. Więc no, szykuje się też milutki dzień. No i to tyle w tym filmiku. No, mam nadzieję, że jeszcze zdążę Wam to wrzucić przed zakończeniem, chociaż no nie wiem w sumie jak to będzie, bo w przedszkolu w ogóle jest chyba wcześniej to zakończenie zawsze niż w szkole. No w szkole jest w tym roku wyjątkowo późno, bo dopiero 27. Zwykle było troszkę wcześniej. No ale w sumie nie wiem, bo jeszcze tam jeden filmik chcę dodać, żeby to tak w miarę w kolejności to dodawać, więc w sumie zobaczę. Ale też w sumie na koniec Wam tutaj już życzę i Waszym pociechom udanych wakacji, wypoczynku, właśnie dla tych mam, które gdzieś tam no, nie muszą chodzić do pracy i będą mogły się teraz wyspać, bo nie będzie trzeba wstawać samego rana i wysyłać dzieci do tej szkoły czy tam przedszkoli, to tym bardziej życzę właśnie wypoczynku, no miłego takiego czasu i udanych wszelakich wyjazdów i mam nadzieję, że mimo wszystko, że będziecie do mnie na kanał zaglądać, bo wiem, że zawsze w wakacje troszeczkę ta oglądalność spada, bo mam Wam sporo do pokazania, więc no mam nadzieję, że mimo tego gdzieś tam będziecie od czasu do czasu do mnie zaglądać. I to na tyle w dzisiejszym filmiku. Lecę, bo już jest bardzo, bardzo późno. Pa!